Nie możesz znaleźć swojej ścieżki zawodowej, bo szukasz jej z poziomu strachu. Kiedy szukasz pracy z lęku, wybierasz to, co bezpieczne, to, co pewne, to, co trzeba, ale nie to, co jest Twoje. A największy problem to nie jest brak pracy. Największy problem to brak pracy, w której czujesz się sobą, w której nie musisz udawać, w której nie czujesz, że marnujesz swój potencjał. I wiesz co? Nie znajdziesz swojej drogi, dopóki zagłusza cię ten lęk. Potrzebujesz jasności. Potrzebujesz siebie, zanim zaczniesz szukać czegoś na zewnątrz. Dlatego zanim coś zmienisz, zadaj sobie pytania. Czego ja się boję? Czego potrzebuję? Co jest dla mnie prawdziwe? Co daje mi sens, a co tylko bezpieczeństwo? Bo kierunek bez świadomości to kolejny błąd, kolejna pomyłka, kolejne powtórzenie tego samego schematu. Możesz wybierać z poziomu strachu albo z poziomu tego, kim naprawdę jesteś. Twoja decyzja. Jeśli to w tobie coś poruszyło, zatrzymaj się dziś na chwilę i odpowiedz sobie na pytanie, czy to, co wybieram, jest moje.